Maturę z rosyjskiego robiłem. Potem na studiach wziąłem sobie rosyjski dla biznesu, więc ten rosyjski chciałem tak mieć naprawdę super, super. Wychodziłem z założenia, że nikt nie chce uczyć się tego rosyjskiego, wszyscy potrafią po angielsku, no to ja muszę mieć w czym przewagę, to ja się tego rosyjskiego nauczę no najlepiej jak tylko się da. Mówiłem bardzo przyzwoicie. Pani dyrektor mówiła, że najlepiej w szkole zdałem tą maturę z tego rosyjskiego. Serdecznie pozdrawiam. Natomiast pamiętam, że jak byłem już w Hiszpanii, wiedziałem, że w Hiszpanii to już od dwóch, trzech lat w ogóle nie mówiłem po rosyjsku i nagle spotykam dziewczynę z Rosji, mówię, a ja jestem z Rosji, a ja mówię, no ja mówię po rosyjsku, ale była taka ściana, że ja potrzebowałem dwóch, trzech minut, żeby w ogóle pierwsze zdania wydusić z siebie i dopiero z wielkim trudem ten rosyjski mi wrócił. Ale później rozmawiałem z nią drugi raz, trzeci raz, wróciło to. Podobnie było z portugalskim, podobnie było z francuskim i hiszpańskim. I tyle razy musiałem się przestawiać, że ten okres przyzwyczajenia się stawał się stopniowo coraz krótszy, coraz krótszy, że jak parę lat temu byliśmy w Stanach i tak się złożyło, że byli ludzie z Brazylii, Francji, Hiszpanii, Ameryki Południowej, ogólnie we wszystkich językach, w których akurat mówiłem i płynnie rozmawiałem z nimi we wszystkim, w każdym ich języku. Wiem, że ludziom szczęka spadła tam do ziemi i moment przestawienia, nawet potrafiłem pierwsze połowę zdania powiedzieć w jednym języku, a w momencie, kiedy się odwracałem, żeby dopowiedzieć coś drugiej osobie, mówiłem w jego języku.
No nie dziwię się.
I było to naprawdę bardzo przyjemne, ale to wymagało ileś razy takiego przestawienia się głowy. Znam tą ścianę, jest ta trudność, natomiast wiem, że ta trudność przechodzi po jakimś czasie. Proszę się nie zrażać, że jak ktoś, że o, uczyłem się i nagle ściana, o to już koniec, to ja już zapomniałem.
Mhm. Kwestia odświeżenia.
Nie, tak, dokładnie tak. Trzeba tymi myślami wrócić do tej głowy i to jest do zrobienia.
Aż mnie korci, żeby pana teraz poprosić o takie parę zdań z języka w język, żeby się pan zechciał przesiąść.
Tak. Como usted quiera, lo podemos cambiar y seguir en otro idioma. ¿Cuál idioma usted quiere? Je peux faire la même chose en français. Quel problème? Oh, je veux faire euh, conversation avec une autre langue. Quelle langue? Russe? Сможем поговорить по-русски. Все, что случилось в последний год. Ничего интересно, но, конечно, надо помогать людей и, и что? Что могу сказать еще?
That was excellent.
Excellent. Not really. I wasn't prepared. You catch me on the spot.
No i tak to, proszę państwa, wygląda, ale to wymaga rzeczywiście sporo pracy, ale też sposobów, o których rozmawialiśmy tydzień temu. Panie Jędrzeju, język przyszłości według pana, czyli taki, którego warto się uczyć.
Inaczej powiem, no świat przechodził właśnie rewolucję, ona się przetacza, mamy A I, coraz więcej jest chat G P T tłumaczy w locie. Na ostatnich targach w Stanach cała masa firm, słuchawka do ucha i można rozmawiać w trybie rzeczywistym w dowolnym języku i słyszy się w słuchawce lektora tak jak film oglądamy w dowolnym języku.
Dosłownie jak lektor podpowiada, co przed chwilą ktoś powiedział, bez najmniejszego opóźnienia. Nawet człowiek nie kończy jednego zdania, a już w uchu słyszymy tłumaczenie. Niesamowita sprawa, więc nie wiem, co to będzie, bo teoretycznie nawet na rozmowy biznesowe będzie można chodzić z takimi urządzeniami, bo to tłumaczy programik w komórce offline'owo, więc nikt tego nie, nie ukradnie, nie usłyszy, więc niesamowita sprawa. Natomiast ja na to patrzę troszeczkę inaczej. Dzięki takim narzędziom dużo łatwiej jest się zanurzyć w języku. Jadę sobie na przykład ostatnio samochodem, wiem, że niedługo będę miał spotkanie z Włochami, więc pytam sobie mojego czata G P T płatnego, bo z nim można sobie normalnie porozmawiać. Słuchaj, za parę dni będę miał spotkanie z Włochami. Chciałbym nauczyć się kilku fajnych zwrotów, które pozwolą mi zaimponować native speakerowi. No i po pierwsze wybieramy sobie, co zostanie powiedziane, a następnie sprawdza, czy jest to dobrze wymawiane, poprawia. Jak się go jeszcze poprosi, żeby zwracał uwagę na literówki, to podpowiada. Genialna sprawa, więc można powiedzieć, że możliwości nauki języka aktualnie są fantastyczne. Fantastyczne. Nic tylko się uczyć. Taka prawdziwa znajomość języka oczywiście bardzo się przydaje. Napoleon kiedyś powiedział, że człowiek znający dwa języki warty jest dwóch ludzi. Więc ktoś, kto zna pięć czy sześć, staje się taką jednoosobową armią. I mało tego, to zawsze pokazuje potencjalnym partnerom biznesowym. O, ten człowiek potrafi się uczyć, czyli jak ja mu coś zadam, to wiem, że to zrobi, bo ma łeb jak sklep. Zrobi. Zapamiętaj się, nauczy i opanuje. Więc warto. No.
Trochę mnie pan uspokoił, bo kiedy pan zaczął mówić o sztucznej inteligencji i o tym, że właściwie można sobie z tą słuchawką chodzić i wszystko nam jest tłumaczone, to pomyślałam sobie, no to, to zniechęci wszystkich do nauki języków.
Tak. No,
A tymczasem sztuczna...
no ale głupio z dziewczyną, ze słuchawką.
In... No trochę tak, to prawda.
Tak.
Są takie sytuacje, w których nie uchodzi. A język, którego jeszcze pan nie poznał, ale bardzo by chciał się go nauczyć.
Ja mam w ogóle parę planów na języki. No, najchętniej bym się wszystkich nauczył, ale to ciężko zrobić. Ale jakby tak poświęcić po dwa tygodnie, po miesiąc na parę języków, które bym bardzo chciał. Mam taki plan, co prawda aktualne obowiązki nie pozwalają, żeby nauczyć się tak właśnie, może dziesięć, może piętnaście języków. Chciałem trochę bardziej podszkolić chiński albo japoński. To też powiedzmy trochę robi wrażenie, trochę ta technologia i ten świat tam się też powiększa, poszerza. Może jakieś hinduskie, bo to też tak ciekawe, dla, dla własnej przyjemności. To jest zupełnie inna gramatyka, zupełnie inny...
No i zapis też jest inny, alfabet jest inny.
Yy, tak, to z tego powodu. Ale przede wszystkim dla samej przyjemności uczenia się, bo jest to miłe. Naprawdę jak się zacznie, to momentami było tak, że ciężko było Wstać od komputera, bo z komputerem się uczyłem, żeby wyjść do toalety, bo zawsze to dziesięć czy piętnaście słówek więcej i do, dosłownie. Przed wyjściem do szkoły na przykład zrobić pięćset słów. Później się idzie do szkoły i się używa tych słów i to jest tak przyjemne, że no ciężko to opisać.
Proszę Państwa, ja się czuję zachęcona, nie wiem jak Państwo, chociaż mam takie poczucie, że nasz gość jest osobą wyjątkową, jeśli chodzi o chłonność umysłu i o to, jak łatwo panu przychodzi ta nauka języków obcych, ale może nie ma się co powstrzymywać, po prostu trzeba spróbować.
Ja pamiętam, jak chciałem się z tatą nauczyć dwudziestu słówek po angielsku w podstawówce i robiliśmy to przez cztery godziny, także to, to nie jest tak, że ja się taki urodziłem. To zostało nauczone. Rozmawialiśmy tutaj przed wejściem. Ja też bardzo nie lubiłem szkoły. Do tego stopnia, że chciałem jej poświęcać jak najmniej czasu. I techniki pamięciowe pozwoliły mi to zrobić. Nie uczyłem się, bo zapamiętywałem na zajęciach. Do klasówek uczyłem się przed klasówką i byłem w stanie to zrobić dosłownie jeszcze w trakcie trwania przerwy przed tym. Także to robi wrażenie. Opanować materiał na poziom szóstkowy do tego stopnia.
I to jest bardzo piękna puenta naszego spotkania. Bardzo dziękuję. Jędrzej Cytawa był gościem Słowoteki. Czy mogę prosić o pożegnanie w różnych językach? Jak powiedzieć do usłyszenia na przykład po portugalsku?
Nie mówi się tam do usłyszenia. Hasta la vista jest po hiszpańsku, até logo do później po, po portugalsku, a bientôt po francusku, do встречи po rosyjsku i stay tuned.
Bardzo dziękuję. Agnieszka Kunikowska, kolejna Słowoteka, jak zawsze za tydzień.
Gdzie moje oczy masz? A daj, bo wychodzę, ktoś inny będzie je miał. Plecakiem zmieniam kadr, a na jednej nodze, czy ktoś postawi mi plac? Gdyby świat zawrócił, nie dałbym się na manowce pchać. Tour de France, ja sobie wróżę, życie tylko tak mi graj. Zarywam noce, biegnę jak zły, po drodze gubię listy do ciebie. Od jutra będę wolny jak nikt w moim Cafe de Paris. Zarywam noce, biegnę jak zły, po drodze gubię listy do ciebie. Od jutra będę wolny jak nikt W moim Café de Paris. Co za bezczelny typ, o, to chyba o mnie. Szerokie spodnie, ten styl, krawatem zwiążę ich, a gdy będę w drodze, dzwonię i ratuj ich ty. Gdybyś tak zawrócił, nie dałbym się na manowce pchać. Tour de France, ja sobie wróżę życie, tylko tak mi graj. Zarywam noce, biegnę jak zły, po drodze gubię listy do ciebie. Od jutra będę wolny jak nikt w moim Café de Paris. Zarywam noce, biegnę jak zły, po drodze gubię listy do ciebie. Od jutra będę błądził gdzieś po nocach, będę raczej z tych, co zatańczy, zrobi pokaz, jak się kocha dziś. W moim kafe ludzi bardziej będzie stać na siebie. W moim kafe ludzi bardziej będzie stać na siebie. Zarywam noce, biegnę jak zły, po drodze gubię listy do ciebie. Od jutra będę wolny jak nikt w moim Café de Paris. Je suis parti loin, je bois mon verre de vin, Café de Paris, oui, c'est ça.
Autopromocja.
Marzyła o księciu z bajki i o szczęśliwej rodzinie, ale żyła na wariackich papierach i ciągle pakowała się w kłopoty. Przez cały tydzień w folderze Ulubione towarzyszyć nam będzie Bridget Jones. Na czym polega fenomen jednej z ikon popkultury i czy jej urok nadal działa? Zapraszam do słuchania jedynki od poniedziałku do piątku po godzinie czternastej. I będę mieć dla Państwa niespodzianki. Ula Kaczyńska.
Jedynka. To jest radio.
Autopromocja. Reklama.
Walentynki w Media Expert. Tu promocji teraz więcej.
Przeceny na walentynki w Media Expert. Na przykład automatyczny ekspres do kawy DeLonghi. Najniższa cena z ostatnich trzydziestu dni przed obniżką dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt dziewięć złotych. Teraz za jedyne dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Z kodem rabatowym taniej.
Tu włączamy niskie ceny.
Hania? Nie poznałam cię. Nowa fryzura?
Tak, niestety musiałam ściąć włosy. Przerzedziły się ostatnio i stały się słabsze.
Bo włosy, podobnie jak skóra, starzeją się. Dlatego polecam ci Skrzypowitę czterdzieści plus, która zadba o nie od środka.
Suplement diety Skrzypowita czterdzieści plus to kompozycja skrzypu, pokrzywy i cynku dla pięknych włosów, a także witamin A i C dla gładkiej i promiennej skóry.
Skrzypowita. Jesteś piękna.
Działanie produktu wynika z działania składników. Więcej informacji na opakowaniu. Zdrovit.
Ach, co za dzień.
Co się stało?
Rano kłótnia z Bartkiem, a zaraz czeka mnie prezentacja w pracy.
Szkoda nerwów, działaj szybko. Weź Meliski.
Meliski?
Tak, suplement diety Meliski to mój ratunek w stresujących sytuacjach. Pastylki do ssania, które dzięki zawartości wyciągu z ziela melisy wspierają utrzymanie uczucia odprężenia.
Czyli to takie pastylki antystresowe?
Dokładnie. A ponieważ to pastylki, to szybko rozpuszczają się w ustach.
Dzięki. Zawsze mogę na ciebie liczyć.
Na mnie i na Meliski.
Gdy stres bliski, weź Meliski. Teraz bez cukru. Aflofarm.
Motocykle to moja pasja, ale zauważyłem, że kask nie służy moim włosom. Stały się słabe i zaczęły wypadać. Można było z tym żyć, ale po co, skoro jest banalny sposób, aby pozbyć się problemu. Zmieniłem szampon na D X dwa przeciw wypadaniu włosów. To wszystko. Myję głowę jak do tej pory, a D X dwa przy okazji wzmacnia moje włosy, które odrastają i są odporniejsze na wypadanie. I na kask oczywiście. Zmień szampon na D X dwa i zapomnij o wypadaniu włosów.
Po co bierzesz aż tyle różnych tabletek na odporność?
Jak to? Witamina C, witamina D i cynk? Bo chcę wzmocnić organizm.
Kochanie, przecież kupiłam Ascorvitę Max. Wszystko masz w jednej tabletce. Nie musisz już kupować trzech produktów.
Ascorvita Max?
Tak, suplement diety Ascorvita Max. Zawiera aż tysiąc miligramów witaminy C, a do tego wysoką dawkę witaminy D i cynku. Wszystko, czego potrzebujesz, by wzmocnić odporność. Ascorvita Max. Odporność na najwyższym poziomie.
Zdrovit.
Reklama.
Radio kierowców.
Patryk Bedliński, zapraszam. Nasz słuchacz przekazuje wieści dla kierowców, którzy podróżują tak zwaną autostradą bursztynową.
Takie ostrzeżenie na A jeden na siedemdziesiątym drugim kilometrze stoi zepsuty autobus w kierunku Gdańska. Uważajcie.
Bardzo dziękujemy za ostrzeżenie i przypominamy, jeżeli Państwo też widzą utrudnienia na drodze, prosimy o wiadomości. Nasz numer to dwadzieścia dwa pięćset trzynaście jedenaście jedenaście. Korki tworzą się na A cztery w okolicach Krakowa. W stronę Rzeszowa ruch jest spowolniony między Skawiną a węzłem Kraków Południe, a w kierunku Katowic zwalniamy w okolicy Balic. Zator na A cztery też w Śląskiem, między Rudą Śląską a Gliwicami w kierunku zachodnim. Wolniejsza jazda na A cztery również między Wrocławiem a Legnicą. Tutaj zwalniamy delikatnie za węzłem Budziszów. Spowolniony ruch także na Zakopiance. Tutaj zwalniamy kierując się od Zakopanego do Krakowa przede wszystkim, choć są pojedyncze miejsca ze spowolnieniami w obie strony. W obie strony zwalniamy w okolicach Szaflar i koło Myślenic, a w kierunku Krakowa między innymi za Pcimiem i za Libertowem. Spory ruch także między Ustroniem a Wisłą na drodze wojewódzkiej dziewięćset czterdzieści jeden. Tutaj także W obydwu kierunkach są spowolnienia. Bez większych problemów można jechać między Częstochową a Janowem. Na drodze czterdzieści sześć w okolicy Przymiłowic zderzyły się dzisiaj dwa samochody i na dwieście czwartym kilometrze inne pojazdy jadą jednym pasem na zmianę. Wcześniej była tam blokada. W wyniku wypadku na trasie Częstochowa-Janów jedna osoba została poszkodowana. dwadzieścia dwa pięćset trzynaście jedenaście jedenaście to numer do Radia Kierowców. A o tym, co ważne w trasie, piszemy też na Platformie X. Nasz profil nazywa się Polskie Radio Kierowców.
Minęła czternasta, tu program pierwszy Polskiego Radia. Aktualności jedynki zapraszam, Monika Gniewaszewska. Litwa, Łotwa, Estonia bez prądu z Rosji od dziś w pełni niezależne od rosyjskiej sieci elektroenergetycznej. Ping-pong i zamach stanu. Polityczne komentarze po zawiadomieniu prokuratury przez prezesa Trybunału Konstytucyjnego. Nad bazą wojskową w Niemczech co jakiś czas pojawiają się drony, prawdopodobnie rosyjskie. Baza szkoli Ukraińców. Kraje bałtyckie w pełni zsynchronizowały swoje sieci elektroenergetyczne z systemem europejskim. Oznacza to, że odłączyły się od prądu płynącego z Rosji. Chargé d'Affaires Rzeczpospolitej na Litwie Grzegorz Poznański nie ma wątpliwości, że to zwiększenie bezpieczeństwa energetycznego w Europie Środkowo-Wschodniej, ale nie tylko.
To jest bezpieczeństwo wszystkich członków Unii Europejskiej, to jest bezpieczeństwo całej Unii Europejskiej. Tu nie ma rozróżnienia, znaczy gdybyśmy jako Unia Europejska nagle znaleźli się w sytuacji, gdzie kraje bałtyckie zostałyby bez źródeł energii, bez elektryczności, to musielibyśmy wymyśleć, jak to zrobić w ramach solidarności europejskiej.
W Wilnie wieczorem odbędzie się z tej okazji ceremonia, w której wezmą udział między innymi przywódcy państw bałtyckich, Łotwy, Litwy i Estonii, prezydent Andrzej Duda i szefowa Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen. Już teraz politycy spotkali się z dziennikarzami, by poinformować, że procedura przyłączenia trzech kolejnych krajów przebiegła pomyślnie i że jest to symboliczna chwila zwiększająca bezpieczeństwo w Europie. Politycy PiS uznają decyzję prezesa Trybunału Konstytucyjnego Bogdana Święczkowskiego za słuszną, koalicji rządowej za szkodliwą. W środę prezes Trybunału Konstytucyjnego Bogdan Święczkowski, następca Julii Przyłębskiej, zawiadomił prokuraturę o podejrzeniu dokonania zamachu stanu, między innymi przez premiera Donalda Tuska, marszałków Sejmu i Senatu. Politycy koalicji rządowej, powołując się na opinię prawników, uznają obecny Trybunał Konstytucyjny za upolityczniony i kwestionują jego wyroki, co nie podoba się posłowi PiSu Marcinowi Horale.
Chociażby artykuł sto dziewięćdziesiąty Konstytucji mówi, że orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego są ostateczne i podlegają zaskarżeniu. I mamy w Polsce obecnie kilkadziesiąt zignorowanych orzeczeń Trybunału Konstytucyjnego, łącznie na przykład z działającą komisją śledczą, czyli można powiedzieć w pewnej formie organem państwa, który zostało już to już stwierdzone, że jest niekonstytucyjny, a działa nadal.
Zastępca prokuratora generalnego, prokurator Michał Ostrowski, po zawiadomieniu prezesa T K wszczął śledztwo w sprawie podejrzenia dokonania zamachu stanu. Działania takie szkodzą Polsce, mówi wiceministra edukacji Katarzyna Lubnauer.
Jeżeli pewne informacje powtarzają media białoruskie, rosyjskie i węgierskie, to mamy pewność, że szkodzi to Polsce. A tak jest z tym zamachem stanu Święczkowskiego. Mam wrażenie, że posłowie PiSu mają problem z tłumaczeniem, że istnieje jakiś zamach.
Bogdan Święczkowski zarzucił rządzącym między innymi zaprzestanie publikowania orzeczeń Trybunału Konstytucyjnego i podważanie statusu powołanych sędziów Trybunału Konstytucyjnego. Do sprawy w mediach społecznościowych odniósł się premier. Na nagraniu widać, jak Donald Tusk gra w ping-ponga, nie komentując bezpośrednio informacji prezesa Trybunału. Około czterdziestu samochodów uszkodził siedemnastolatek w Rumi. Chłopak został zatrzymany przez jednego ze świadków. Zrelacjonowała T V P Info Karolina Pruchniak z Komendy Powiatowej Policji w Wejherowie.
Jeden ze świadków zdarzenia ujął młodego mężczyznę, który uszkadzał zaparkowane pojazdy. Natychmiast na miejsce zostali skierowani także policjanci z komisariatu policji w Redzie, którzy zatrzymali wyraźnie pobudzonego siedemnastolatka.
Trwa ustalanie właścicieli aut i szacowanie strat. Siedemnastolatek wyrywał lusterka i przebijał opony. Przebywa obecnie w policyjnej celi. Nie został jeszcze przesłuchany, ponieważ jest zbyt pobudzony. W świetle, w świetle polskiego prawa będzie odpowiadał jak dorosły. Za uszkodzenie mienia grozi pięć lat więzienia.
To są aktualności jedynki.
O podejrzanych dronach nad bazą wojskową w Niemczech mówi raport Bundeswehry skierowany do Ministerstwa Obrony w Berlinie. Nad Morzem Północnym szkoleni są również Ukraińcy, dlatego podejrzenia płyną, płyną w stronę Rosji.
Sześć lotów dronów w ciągu trzech tygodni odnotowano w bazie Schwesing nad Morzem Północnym. To miejsce, gdzie prowadzone są ćwiczenia z systemem obrony przeciwlotniczej Patriot. Z raportu, którego treść publikuje Süddeutsche Zeitung, wynika, że obce drony były łatwe do namierzenia, bo oświetlone i długo utrzymujące się w jednym miejscu. Jednak w żadnym przypadku między dziewiątym a dwudziestym dziewiątym stycznia nie doszło do przejęcia maszyny lub ustalenia, kto nią steruje. Od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Niemczech co roku szkolonych jest dziesięć tysięcy ukraińskich żołnierzy. Część z nich właśnie w Schwesing. Dlatego podejrzenie szpiegostwa kierowane jest w stronę Rosji. Już wcześniej pojawiały się informacje, że rosyjskie drony próbują nie tylko śledzić przebieg ćwiczeń i podglądać broń, ale też namieszać telefony komórkowe ukraińskich żołnierzy. To ma ułatwiać potem już w Ukrainie ujawniać na tej podstawie konkretną broń używaną w obronie przeciw Rosji. Adam Gruszewski, Polskie Radio.
By zawsze ratowali i bronili życia, apelował papież do żołnierzy, policjantów i służb bezpieczeństwa w dniu ich jubileuszu. W ramach Roku Świętego, Świętego Franciszek odprawił mszę świętą na placu Świętego Piotra, na którą przybyło kilkudziesiąt, kilkadziesiąt tysięcy członków służb mundurowych całego świata, w tym z Polski, między innymi komendant główny policji Marek Boroń.
To były aktualności programu Pierwszego Polskiego Radia. Na przeważającym obszarze pogodnie, jedynie na zachodzie i na północy pochmurno, ale z rozpogodzeniami. Od minus czterech stopni na Suwalszczyźnie do minus jednego na Lubelszczyźnie, to wschód Polski, około zera na północy i w centrum. Najcieplej jest teraz na południu od sześciu stopni na Dolnym Śląsku do dziewięciu w górach. Na barometrach w Warszawie tysiąc dwadzieścia jeden hektopaskali.
Polskie Radio. Program pierwszy.
Jedynka. Reklama.
Patrz, patrz Barbara, co kupiłem na walentynki.
Marian, ty kocie.
Jaki, jaki kocie, jaki kocie. Ja pies. Pies na przeceny jestem.
Przeceny na walentynki w Media Expert. Na przykład Smart T V Philips pięćdziesiąt pięć cali. Najniższa cena z ostatnich trzydziestu dni przed obniżką tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Teraz za jedyne tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Z kodem rabatowym taniej o trzysta złotych. Media Expert.
Hania? Nie poznałam cię. Nowa fryzura?
Tak, niestety musiałam ściąć włosy. Przerzedziły się ostatnio i stały się słabsze.
Bo włosy, podobnie jak skóra, starzeją się. Dlatego polecam Ci Skrzypowite czterdzieści plus, która zadba o nie od środka.
Suplement diety Skrzypowita czterdzieści plus to kompozycja skrzypu, pokrzywy i cynku dla pięknych włosów, a także witamin A i C dla gładkiej i promiennej skóry.
Skrzypowita. Jesteś piękna.
Działanie produktu wynika z działania składników. Więcej informacji na opakowaniu. Zdrovit.
Reklama. Autopromocja.
Nowy wspaniały świat, czyli nowa audycja na antenie radiowej Jedynki.
Żyjemy w rewolucyjnych i trudnych czasach. Chodzi o to, żeby je zrozumieć.
W każdą niedzielę po szesnastej w Jedynce. Nowy wspaniały świat.
To program, w którym co tydzień będziemy rozmawiać o tym, co nas interesuje, denerwuje, inspiruje i przeraża. Zapraszam, Karolina Korwin-Piotrowska.
Jedynka. To jest radio.
Autopromocja.
Na dwa głosy.